Cześć, ja jestem Tiga, a to jest film z serii Jak narysować. Dzisiaj będzie o perspektywie jednozbiegowej. Zacznijmy od początku. Zaryzykowałabym stwierdzenie, że niemal wszystko, co nas otacza, jest trójwymiarowe. Nawet cienka kartka papieru ma trzy wymiary, choć jeden jest dla nas tak niewielki, że o nim często zapominamy. Ponieważ niemal wszystko jest w 3D, odwzorowanie tego rysunkiem dwuwymiarowym bywa wyzwaniem, szczególnie dla początkujących. Ale od tego jest nauka, żeby jakoś to rozpracować, a od tego jestem ja, żeby pomóc Wam to zrobić. Jest wiele rodzajów perspektywy, ale chyba najpopularniejszym w sztuce są dwie. Jedno- i dwuzbiegowa. Dzisiaj zajmiemy się tą prostszą, czyli jednozbiegową. Kojarzycie na pewno zdjęcia ulic robione ze środka jezdni, gdzie ulica ciągnie się w głąb i wszystko się stopniowo zmniejsza. Albo może staliście kiedyś na środku wąskiej uliczki, patrząc wprost. To jest właśnie jeden z bardziej charakterystycznych przykładów perspektywy jednozbiegowej. W każdym rodzaju perspektywy występuje linia horyzontu. To inaczej linia, gdzie styka się niebo z ziemią, czyli często środek naszego obrazka, choć nie zawsze. W perspektywie jednozbiegowej, jak sama nazwa wskazuje, wszystko zbiega się w jednym punkcie, który leży właśnie na tej linii horyzontu. Jeśli patrzycie na ulicę w takiej perspektywie, linie, na których są okna, dachy czy jezdnia, wszystkie spotykają się w końcu w punkcie zbiegu, czyli tej jednej kropce na horyzoncie. Aby znaleźć kolejne linie pomocnicze, możecie sobie wyobrazić, że każda następna chce się przytulić do dwóch najbliższych, ale nie może się zdecydować i zostaje idealnie pośrodku tej odległości. Takie dzielenie można wykonywać niemal w nieskończoność. Perspektywa daje nam możliwość pokazania, co jest poniżej naszego wzroku, a co powyżej. Linie poniżej horyzontu idą w dół, czyli sprawiają wrażenie, jakby były poniżej naszych oczu, na przykład krawężnik czy płyty chodnikowe. Linie powyżej horyzontu idą do góry, czyli widzimy je powyżej siebie, tak jak linie dachów czy kominy. Co ważne, w perspektywie dość często jeden wymiar pozostaje niezmienny. Na przykład w oknach piony zawsze będą takie same, proste od góry do dołu, natomiast linie poziome parapetów będą już ulegały perspektywie. Z kolei w podłodze to linie podziału ulegną wykrzywieniu. Będą chciały zmierzać do punktu zbiegu, natomiast te drugie będą nadal poziome. Dla uproszczenia swoim uczniom zawsze powtarzam, że piony są zawsze pionowe, poziomy zawsze poziome. Delikatny skrót myślowy i nie zawsze trafny, ale pomaga zapamiętać tą zasadę.
Jeśli chodzi o przedmioty takie jak walce czy stożki, ich okrągłe elementy na początku dobrze rozrysować jako wpisane w kwadraty ulegające perspektywie. Pomaga to na początku wyczuć, jak koła reagują na taki typ perspektywy. Po jakimś czasie ćwiczeń nie będziecie czuć potrzeby korzystania z kwadratowych linii pomocniczych, bo będziecie automatycznie dopasowywać koła do tego, gdzie są umieszczone względem punktu zbiegu. Taką perspektywą możemy narysować właśnie długi korytarz czy ulicę widzianą na wprost, linię kolejową albo wnętrze autobusu. Dzięki temu jednemu punktowi zbiegu jest chyba najprostszą formą rysowania trójwymiaru na dwuwymiarowej płaszczyźnie. I to właśnie cała magia perspektywy jednozbiegowej. Mam nadzieję, że teraz jest już to mniej czarna magia, a bardziej zrozumiałe pojęcie.
Obecnie moim ulubionym ćwiczeniem tego rodzaju perspektywy jest biblioteka. Ilość półek i podziałów mebli czy podłogi pozwala poćwiczyć trzymanie się tej linii zbiegu. Dlatego zachęcam do zrobienia swojej biblioteki marzeń, która nie musi zawierać jedynie książek, ale chodzi o to, aby poćwiczyć też rysowanie obiektów owalnych czy bardziej skomplikowanych niż prostopadłościany. Zachęcam do przygotowania linii pomocniczych samemu, jednak jeśli potrzebujecie delikatnej pomocy, wrzucę w opisie link do wzoru, który możecie wydrukować. I do zobaczenia w następnym filmie.